Mamy tutaj na terenie całego województwa wiele różnego rodzaju klubów sportowych, klubów tematycznych i około pół roku temu zwrócili się do nas działacze jednego właśnie z sokólskich klubów z
Jezu, przepraszam. Z butelki nie pili? Nie wiesz?
Leli do butelki.
prośbą o uruchomienie obiektu, który znajduje się u Państwa w gminie, który był strzelnicą. Posiadacie taki obiekt, który jest gotowy praktycznie do uruchomienia i poprosili nas o to, żebyśmy pomogli to uruchomić po prostu, żeby można było wykorzystać to dla lokalnych działaczy tutaj i dla lokalnych stowarzyszeń jako strzelnica sportowa. Jesteśmy tutaj po to, żeby Państwu zaprezentować ten projekt uruchomienia kolejnej strzelnicy tak naprawdę w województwie podlaskim, która by służyła dla raz rozwoju sportu i rekreacji wszystkich mieszkańców tak naprawdę Sokółki zainteresowanych strzelectwem, czy to będzie myślistwo, czy to będzie strzelectwo sportowe, czy też kolekcjonerstwo. Także tutaj jeszcze może kolegę dam, pana prezesa Andrzeja.
A może zadamy kilka pytań, no bo my wiemy mniej więcej, siedzimy w temacie.
No jak siedzisz w temacie, to pytaj.
Pani burmistrz dobrze, że jest. Jest? Pani burmistrz jest. Jest pani burmistrz. Wiem, że wpłynęło jakieś pismo do pani burmistrz stowarzyszenia, które jest Sokółki.
Potrzebne. Do Sokólskich
Sokółki, nie, my nie chcemy podlegać pod Białystok, pod jakąś inną instytucję. My tu chcemy, mamy swoich, założyli stowarzyszenie, od pół roku już chodzą, proszą, obiecywała pani burmistrz nieraz im. Wiem, że pismo leży, wiem, że radni też są poinformowani, wiem, że do radnych jutro wpłyną dodatkowe pisma na tabletach. No i myślę, że te przekonywanie nam, że tutaj chcą państwo L O K z Białegostoku opanować naszą strzelnicę lokalną, na pewno nie jesteśmy temu zainteresowani. Bo my mamy tu swoich i niech swoi decydują. Takie jest moje stanowisko. Myślę, że i większość radnych jest poinformowana i wie, o co chodzi. Tylko tyle. Zaraz,
To znaczy, proszę Państwa, a tutaj należy się pewne sprostowanie. Pomysł uruchomienia strzelnicy nie wynika z poziomu zarządu wojewódzkiego. Liga Obrony Kraju jest jednym z najstarszych stowarzyszeń proobronnych w Polsce. Mamy tych obiektów ponad, pod opieką ponad trzysta Ponad, ponad samych strzelnic pod opieką mamy ponad trzysta. To nie jest tak, że my zabieramy strzelnicę, tylko pomysł uruchomienia obiektu, który stał nieużywany, yy, przyszedł od ludzi, którzy są od was, od kół, które funkcjonują. Proszę, proszę nie machać ręką.
Wiem od kogo. Mam podać imię, nazwisko.
Yy,
Poszczymy tej strzelnicy, bo nie mam takiej możliwości zabrania jej stąd i, i zabrania i pójścia sobie z niej. One są, ona zostanie tutaj. My jesteśmy gwarantem tego, że to będzie funkcjonowało normalnie, prawidłowo, zgodnie z prawem.
Tak jest.
Na niskich albo w ogóle bez opłat. Jesteśmy organizacją pożytku publicznego, proszę pana. I jesteśmy w stanie zrobić to tak, że miejscowe koła, miejscowi będą i zawsze będą. Nikt nie przyjedzie z Warszawy czy ze Szczecina tutaj strzelać, bo nie ma sensu po prostu. Jesteśmy organizacją, która to umożliwi dla mieszkańców Sokółki tanie użytkowanie tego obiektu. My to możemy zrobić. Jesteśmy w stanie, mamy własne środki, które możemy zainwestować w to, praktycznie może od zaraz nawet. To kwestia jest uzgodnienia i umówienia.
Takie pytanie, bo to zgłosiło się do nas stowarzyszenie właśnie.
Tak. Krzysztof Ślusarczyk, Gabi
Krzysztof Ślusarczyk.
Tak.
Żryko.
Czy u Państwa ona należy?
Taką samą inicjatywą.
Gabi.
Czy to wy popieracie ich inicjatywę, czy chcecie przejąć, czy współpracujecie, czy w ogóle odrębny y, swój temat chcecie wprowadzić u nas w Sokółce?
Macie pomysł.
Liga Obrony Kraju nie konkuruje z, ze stowarzyszeniami proobronnymi. My wspieramy się. Tak, tak, nie, to nie jest tak, że, że my kogoś będziemy ograniczali.
O.
Tu jest profesjonalizm, tu jest zaplecze techniczne, tu jest zaplecze sprzętowe, wszystko, wiesz, to, to nie to, że ktoś kogoś chce wykryć, no.
Absolutnie. Wszystkie... Dokładnie. Wszystkie... Nie, to nie o to chodzi po prostu. My mamy, my mamy gotowe wszystkie rzeczy do, do uruchomienia tej strzelnicy.
To znaczy, słuchajcie, ja wam powiem tak, e, przepraszam, że się w tej formie zwracam.
I tak.
Uruchomienie samej strzelnicy to nie jest e, zapewnienie rekreacji dla mieszkańców miejscowości. E, z uruchomieniem strzelnicy, uzyskaniem dopuszczenia wiąże się troszeczkę procedur. E, później tą strzelnicę trzeba przygotować tak, żeby można było ją eksploatować w sposób bezpieczny. E, następna rzecz, e, doprowadzić ją tam też, e, patrzyliśmy troszeczkę prac trzeba by było zrobić, ale to jest do zrobienia każdemu, kto się e, tym zainteresuje. Jest też kwestia zorganizowania tutaj tak naprawdę magazynu broni i udostępnienia tej broni ludziom, którzy chcą z niej strzelać. Jedna jednostka broni to jest około dwa tysiące złotych. Tak mówimy o używanych jednostkach broni. Natomiast w Sokółce w tej chwili, z tego co ja się orientuję, jest w użytku naszej lotowskiej około dziesięciu, dziesięciu jednostek. W Sokółce, tutaj.
O T K.
Natomiast my chcemy tutaj zorganizować też magazyn i przesunąć część broni i sportowej, i szkoleniowej, żeby jej po prostu nie wozić, żebyście mogli z niej korzystać na miejscu.
Panie dyrektorze, panie prezesie, bo tutaj ja trochę usprawiedliwiając Antka, no nie chcę, chcę powiedzieć, że część naszych chłopaków z Sokółki, no nie, właśnie Gabryś Rykol, no nie, plus właśnie Krzysiek Ślusarczyk, plus tam Agnieszka Gryko, oni sobie się zaangażowali w to na Facebooku, przeprowadzili dość poważną taką akcję promującą stowarzyszenie. I on y, przyszło mi Krzysiek, no nie, ja mu jakby ufam, dlatego że on naprawdę jest poważnym przedsiębiorcą, tak, i chce włożyć istotne pieniądze na zrobienie tej, tej, tej strzelnicy, tak?
Organizacja pożytku publicznego musimy to za jak najniższą cenę udostępnić miejscowym ludziom do korzystania po prostu.
Bardzo dobrze, no.
Do tego my jesteśmy stworzeni i w ten sposób my wszystkie strzelnice i większość naszych obiektów tak prowadzimy. To nie jest kurs nauki jazdy, tylko to jest strzelectwo. My to zrobimy za profesjonalnie, z instruktorami, z trenerami, ze wszystkimi rzeczami, które wymaga prawo i przepisy wymagają.
Ja tutaj też e, podkreślam, że szczególną uwagę trzeba zwrócić na profesjonalizm i już ilość lat funkcjonowania, doświadczenie po prostu, tego nie przeskoczysz. Tutaj jeśli panowie są w stanie nam pomóc poprowadzić to, ja uważam, dlaczego mamy ich pomoc odrzucać. Przede wszystkim trzeba na to doświadczenie postawić. Zasoby sprzętowe, na to trzeba zwrócić uwagę, a nie, nikt nie, nie ma panie Antoni tutaj złej woli. Każdy chce, żeby tutaj się coś rozwijało. To, że jak panowie zorganizują jakieś szkolenie dla kogoś, przykładowo odpłatne, tak? Dlaczego mają nie zarobić pieniążków?
Niech zarabiają.
Niech zarabiają, to po to służy, jeśli swój wkład wnoszą w to, tutaj rozwijają, chcą coś rozwijać, oni też muszą zarobić, ja to jak najbardziej rozumiem. A za y, symboliczne jakieś wejście, to dlaczego mamy tego nie zapłacić? To powinno jakoś funkcjonować. Czy wy uważacie, jeśli ktoś jakiś stowarzyszenie powstanie e, z byle kąt, że tak powiem, z Sokółki, ale typowych zamił, e, miłośników, e, którzy nigdy nie mieli pojęcia o tym, nie mają zasobów sprzętowych, to wszystko będzie trwało lata po prostu.
Nie obrażaj się.
Nie, to będzie trwało lata po prostu.
Ale jeszcze jedną rzecz
Ale nie masz pojęcia. Ale jeszcze, jeszcze jeden temat tylko. I przede wszystkim mam pytanie, czy...
No mówimy cię na spotkanie, zobaczysz, co
Mam pytanie, czy, czy kto decyduje o strzelnicy? To jest najważniejsze. Kto decyduje o strzelnicy? O wydzierżawieniu strzelnicy? To podstawowa rzecz.
Proszę Państwa, jeszcze jedną rzecz trzeba tutaj wyprostować. Z obiektów typu strzelnica korzystają bardzo różne środowiska, bo to są i kolekcjonerzy, to są sportowcy, to są również osoby, które chcą po prostu przyjść na strzelnicę i się dobrze bawić.
Służby mundurowe.
Służby mundurowe, jeżeli chodzi o służby mundurowe, to na naszych obiektach, przynajmniej pod moją jurysdykcją, na wszystkich strzelnicach, służby mundurowe mają wejście na strzelnicę. Po pierwsze, w pierwszej kolejności rezerwują terminy, po drugie mają wejście całkowicie za darmo.
Ze swoją bronią. Świetnie.
Tak, natomiast jeżeli chodzi o udostępnienie naszej broni, co na przykład zdarza się z C P osiem, to po prostu jeżeli mają chęć korzystać z naszej broni, to również ją udostępniamy. Dlatego, że my jesteśmy stowarzyszeniem proobronnym i to leży w naszym szeroko pojętym interesie. Zresztą z tego powodu też mamy różnego rodzaju ustawodawca też nam dał poszerzone uprawnienia, jeżeli chodzi o strzelectwo szeroko pojęte.
Odnośnie wyposażenia obiektu tego, w jakiej ewentualnie wartości Państwo byście wnieśli ten wkład finansowy do tej strzelnicy? Państwo oglądaliście ten obiekt, prawda?
Znaczy w tej chwili nie mamy kosztorysu takiego dokładnego. Natomiast jeżeli chodzi o koszta, to też powiem w ten sposób, że y, każda strzelnica ma swoje oddzielne konto. Y, jako O P P my udostępniamy wszystkim wszystkie finanse, jakie są, czyli wpływy, wypływy, koszty i to wszystko. Państwo są w stanie w każdej chwili sprawdzić i skontrolować.
Nie, nie,
Przepraszam, chcę, chcę dokończyć. Yy, tak jak mówiłem, każda, każda strzelnica w jakiś sposób, tak samo jak są grupy komercyjne, wnoszą one normalną opłatę pełną, taka jak jest na wszystkich innych strzelnicach. I te pieniądze na naszym kontach są po prostu blokowane do remontu, do czasu remontu. Jak jest remont następuje, to są te środki używane. Ludzie, którzy przychodzą z miejscowi, płacą tak zwaną symboliczną złotówkę. Złotówka jest po to, czy pięć złotych jest po to, żeby ten człowiek jak zarezerwuje termin, żeby on sobie po prostu nie zlekceważył tego tematu, bo to jak ktoś zarezerwuje za darmo, to by w ogóle nie, nie rezerwował. Jak zapłaci złotówkę chociaż, to przynajmniej tą rezerwację odwoła i ktoś inny będzie mógł skorzystać z tej, z tej strzelnicy czy z tego obiektu. I tylko po to jest to potrzebne. Natomiast reszta rzeczy i strzelnice nasze są utrzymywane tylko i wyłącznie z komercyjnych rzeczy.
Ale Państwo chodzi o szacunkowy koszt, panie prezesie.
To znaczy, proszę, proszę Państwa,
Od czterdziestu do stu tysięcy.
Od czterdziestu do stu tysięcy.
Tak, dlatego że
Posiadacie takie środki ewentualnie gdzieś tam
Znaczy w tej chwili ich nie zabezpieczyliśmy, ponieważ jest
Ale jest to
Po podpisaniu umowy przedwstępnej jak najbardziej jest to możliwe.
rok się kończy, ale jest to w jakimś terminie.
Natomiast proszę Państwa, zwrócę uwagę jeszcze na jedną rzecz. E, każdy obiekt, który dzierżawimy, jest transparentny, ma swoje jakby subkonto. Pieniądze, które są zbierane na ten obiekt, czy z opłat wejściowych, czy ze startowych zawodników, które są przeznaczone na strzelnicę, czy też e, z wykorzystania strzelnicy przez obiekty, e, przez osoby komercyjne. Te pieniądze są przeznaczone tylko i wyłącznie na, na tą strzelnicę. My nie możemy jako Liga Obrony Kraju wykorzystać tych pieniędzy do innych celów, dlatego że są to składki celowe.
A to wszystko jest jasne odnośnie opłat. Tak, pan powiedzcie tylko jedną kwestię, to jest będzie do broni krótkiej i długiej, Państwo chcieliście ten obiekt.
Do wszystkich. To jest stumetrowa oś do każdej broni dopuszczonej do ustawą o broni amunicji, czyli tak naprawdę do szesnastu milimetrów kalibru.
Ale panie dyrektorze, mam jeszcze jedno pytanie, ale co, jakby nasi chłopcy chcieli tam zainwestować, to moglibyście wspólnie to podpisać porozumienie ze stowarzyszeniem, bo nie chcielibyśmy ich też pomijać, no tak mi się wydaje, co? Nie wiem, Ale to,
Czy jest pewien problem?
Ja nie wiem, czy w ogóle potrzebna jestem, bo może nie ma sensu.
Nie, no pani
Ja czytałam
Państwo są wszechwładni, więc...
Ale nie, kto, panie burmistrzu, ale
no niech się pani nie obraża, kurczę, no.
Panie burmistrzu, to choć pan odpowie, kto decyduje o strzelnicy.
Do widzenia, nie mogę.
Na jedną rzecz uwagę, jeżeli podzielimy się...
Działanie na szkodę państwa będzie strzelnicy.
Jeżeli podzielimy odpowiedzialność, to wtedy kto będzie odpowiadał przy przypadku jakiś tam...
Wypadku na
Przypadku na strzelnicy?
Ten, kto wydzierżawi.
Tak, tak, tak,
Ten będzie no oczywiście, jeżeli ja wydzierżawiam budynek od gminy, a, a w trakcie firmy mojej ktoś zginie, to odpowiada właściciel, to oczywiste.
Proszę, proszę Państwa, proszę Państwa.
Tak.
No ale nie, no jeżeli ktoś ten i ktoś sobie przestrzeli nogę,
Nie, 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 nie. Proszę Państwa, to, to, to jeżeli, jeżeli pójdziemy tą drogą, to pytanie, czy stosował regulamin strzelnicy, czy nie i tak dalej, i tak dalej. Myślę, że to nie jest tematem naszych rozważań. Tutaj Pan poruszył kwestię, że jest grupa osób, która chce wyłożyć pieniądze na korzystanie z tej strzelnicy.
Od pół roku. Cała pani burmistrz dla tego stowarzyszenia.
Proszę, proszę Państwa, ja tylko zwrócę uwagę na jeden szczegół. Spotykam się bardzo często, spotykam się bardzo często z sytuacją, kiedy pojawia się zawiązane stowarzyszenie młode, organizuje strzelnicę albo uruchamia i po pół roku ta strzelnica jest strzelnicą komercyjną. Mamy w tej chwili taką sytuację w Augustowie, gdzie zawiązało się stowarzyszenie miłośników Augustowa z mieszkańców Białegostoku, z prywatnego ośrodka szkoleniowego, którzy próbują tą strzelnicę augustowską przejąć i zorganizować sobie tam prywatny folwark.
Ale to nie, to są nasze...
Jeżeli to, co, ale tylko zwracam uwagę, że taką sytuację, takie sytuacje mają miejsce. W tej chwili strzelanie jest modne. Strzelanie jest w tej chwili modne. Natomiast nie wyobrażam sobie sytuacji, żeby strzelnica miała dwóch zarządców. Dowódca może być tylko jeden w jednostce. Nie mylmy tego z naszym, z naszym wojskiem.
Rozumiem odpowiedzialność odnośnie organizacji w ogóle budowania obiektu, nie? Do, jako obiektu.
E, powiem tak, powiem tak, to musi funkcjonować w ten sposób, że musi być prowadzona książka strzelnicy.
No, słuchaj, bo przyjechali do nas w roku, do strzelnicę chcą otworzyć.
Inspekcja
No, co to za jaja są, kurwa, nie było można otworzyć, ja chodziłem, nie było można, tu przyjeżdżają i raptem można. Kurwa, jakichś dwóch gości z loku przyjechało, wiesz? Słuchaj, ja to nagrywam, ja będę miał mieć nazwiska, później się przedzwonię, pogadamy, dobra?
Oczywiście, proszę.
Szanowni Państwo, znacie mnie.
Dobra, dobra, Adaś wieczorem zadzwonię, no cześć.
Dzięki mnie ta strzelnica przetrwała i funkcjonuje jak funkcjonuje. Tam raz czy dwa razy do roku jest organizowane. E, zawody. Pani burmistrz raz w roku, raz w roku sponsoruje.
Sprawnie, proszę.
E, prawnie, proszę pana, prawnie, bo my strzelamy z broni tylko, strzelamy tylko z broni pneumatycznej na dzień dzisiejszy.
Czemu ty musisz
Na dzień dzisiejszy, panie Antoni, posłucha pan chwilę tam bez żadnych złośliwości. Ja państwu powiem bardzo krótko. My, ja przetrwałem jako koło Policja, skupiamy u siebie, nie tylko, bo skupiamy różnych ludzi, przyjmujemy z taką myślą, że, myślą, że odtworzymy struktury powiatowe. Już rozmawiałem z panem starostą, nawet proponowałem mu, żeby został e, prezesem powiatowym.
Nie chcę.
Rozmawiałem i pan starosta siedzi tutaj.
Nie, nie
Chcemy otworzyć struktury powiatowe. Proszę państwa, w starostwie jest zdeponowana broń, która kupiona za nasze składki. Broń jest zdeponowana. Pan starosta udostępnia pomieszczenie i można z nim jechać.
Ile sztuk?
Natomiast to już są szczegóły. Panowie, panie i panowie radni, my dla stowarzyszenia nie zamykamy drogi. Zapraszamy wszystkich ze stowarzyszenia do Ligi Obrony Kraju. W służbach mundurowych, panie kapitanie, kiedyś jak ja zaczynałem przygodę z, Lok, z Lokiem, w każdej placówce była Liga Obrony Kraju.
no właśnie,
Więc proszę, wspólnie dawajcie, odtworzymy to.
Oczywiście.
Tylko nic nie robiąc, nic nie ma. Wszystko upadło, bo nic nie robiono. Teraz jest nowy dyrektor, nowy prezes. Zaczynajmy. Nie muszę to być ja, ja dla pana starosty pomogę.
No, ja tak mówię, musimy się spotkać w takim y, gronie.
Tylko wszyscy razem, a wszyscy będą zainteresowani.
Stowarzyszenie i też się wysłuchać.
Oczywiście.
Tak, chcą korzystać
Tylko, tylko przy rozmowie z jednym z członków stowarzyszenia zapytałem, czy mnie przyjdą do stowarzyszenia? Nie.
Bo No,
Nie usłyszałem takiej odpowiedzi. Czy zapytałem, czy będziemy mogli wchodzić na strzelnicę za darmo? Tak, jako ja, Jerzy Kaźmirowicz, ale jako Lok nie. A my udostępniamy dla wszystkich, proszę bardzo.
Nie, no
Proszę Państwa, jeszcze, jeszcze jedna sugestia taka bardzo, bardzo ważna. Ci, ci ludzie, którzy mają to stowarzyszenie, czy oni to stowarzyszenie już zarejestrowali, czy dopiero rejestrują?
Tak, pół roku pani burmistrz jej
E, powiem, czy, powiem czym rzecz, bo to stowarzyszenie, najprostszy sposób współpracy, to jest jakby również członkowie stowarzyszenia stali się członkami Ligi Obrony Kraju.
A może odwrotnie zrobimy? Te stowarzyszenie państwa zaprosi do współpracy. Problem jest?
Ale współpracować, my współpracujemy z różnymi stowarzyszeniami proobronnymi. Jest to kwestia rozmów.
To jest Liga Obrony Kraju.
Panowie, ja mam taki wniosek, żebyśmy
A spokojnie, z Krzyśkiem trzeba się
spotkamy się
Jak, naj, jak najbardziej chcemy się spotkać po prostu.
w gronie ale to dobra, przedstawicieli służb mundurowych, również tutaj stowarzyszeń naszych lokalnych, które, które chcą, i wtedy ewentualnie merytorycznie porozmawiamy na temat funkcjonowania.
No ja wiem, Razem, okej.
To organizujemy.
Bo teraz mamy tylko jedną stronę.
Ale dobra, to teraz kto decyduje w takim razie o dzierżawie tego?
No właściciel, no To jest teren gminny.
Ale to my...
Do powiedzenia.
Teren gminny.
Ale to my jako rada to...
Panie, panie, panie Borowski, Piotrek, yy, terenem zawiaduje pani burmistrz. Jak wiesz dobrze, my możemy, jako Rada, Rada Miasta, możemy podjąć taką uchwałę przekazania te, tego na przykład terenu pod dzierżawę na przykład OSiR-u. Zakładamy. Ja tylko tak daję przykład. I OSiR wtedy podpisuje umowę z Lokiem sobie na udostępnienie. I wtedy, I wtedy, wtedy mamy realny wpływ na to, co się dzieje, ewentualnie nawet na nacisk dyrektora.
o, jesteśmy.
Natomiast na pani burmistrz, jak wiesz sam dobrze, no nie mamy wpływu. Pani burmistrz będzie chciała...
Zabrała się i wyszła.
No, słuchaj, ma takie prawo, no ma takie prawo, trzeba uszanować.
Nie, no zaraz, to jest publiczne spotkanie.
Ale, e, no ale to nieoficjalnie, po prostu nie dostaliśmy takie zaproszenie, zostaliśmy tutaj na zaproszenie pana Piotra.
Ale pani burmistrz nie obraziła tej nas, ale
Ale bo być może, ja mówię, nie, nie, nie były pochopnych wniosków. Natomiast ja uważam, ja uważam, że
Sokólskie afery. Jak do P S L-u zapisujesz się?
Ja jestem tego zdania, że panie Jurku, L O K powinien to istnieć, bo ja jak pamiętam, od kiedy, kiedy ja żyję, zawsze L O K był. I sam osobiście strzelałem z K B K S-u w roku, jeszcze nie wiem czy pamiętacie, strzelnica przy szpitalu była taka prawdziwa.
No. Dobra, organizuję spotkanie, panowie, dobrze?
Ale swoim moim zdaniem nie masz racji, ponieważ jedyne co my możemy zrobić, to możemy podjąć uchwałę intencyjną.
Tak.
Natomiast i tak akt notarialny, akt wynajmu, dzierżawy, powierzenia może jedynie pani burmistrz podpisać. Tak?
Ale czy jeszcze, czy ty jeszcze rozumiesz? No, Marek, ten, Tomek, Tomek,
Wiecie, i tak dalej, no.
OSiR zarządza i OSiR podpisuje umowę, ale nie...
Też tylko pani moja akurat tutaj, bo Liga Obrony Kraju jest organizacją krajową, a nie jakoś tam podwórkową.
Tak.
I panowie, dyrektor z prezesem złożyli swoją ofertę do rozpatrzenia.
Proszę Państwa, bo w tej chwili, Piotrek, w tej chwili dostałem, słuchajcie,
To jest A złamany.
w tej chwili moment. Moment. Piotrek, Piotrek, w tej chwili jestem na linii. Proszę bardzo, pogadaj z Piotrem, a kilka go dzwoni stowarzyszenie, które pół roku temu założono na, na, no zaraz,
Spokojnie spotkamy się ze wszystkim.
Zaraz Państwu powiem coś. I dlatego jestem przeciw. Dlaczego? Nie przeciw yy, Lidze. Liga w każdym miejscu może powstać. Nikt jej nie zabroni. A, a Liga też nie będzie nikogo pytać. Mają prawo takie, gdzie chcą i z każdym mogą podpisać umowę. Nikt nie jest przeciwko tym osobom.
No co ty, no kurde, Krzysiek.
Tylko, że pół roku temu pani burmistrz obiecała dla tego stowarzyszenia Sokólskiego, żeby założyli stowarzyszenie i całą procedurę ci ludzie przeszli. Pół roku chodzili, prosili, podpisanie umowy. Zwodziła, oszukiwała, przyjdą dla radnych, te stowarzyszenie przyjdzie, Piotrek, i powie wam prosto w oczy, jak zostali wykiwani przez panią burmistrz. A to, że Liga dzisiaj jest, to ja dwa dni temu o tym wiedziałem, że, że będą. Rozumiecie? Po prostu powiedziała Jedna osoba, że jeżeli wy złożycie pismo do pani burmistrz, to na drugi dzień Liga przyjedzie i przejmie wasze chęci całe. Tak, ale moment, Piotrek, Piotrek, ale moment, Piotrek, ale no to, ale Piotrek, bądź poważny, no bądź, no człowieku, no prowadzisz firmę, wydawałoby się od ciebie, że można coś poważnego prowadzić, ale zaprosimy stowarzyszenie, zobaczycie, ile prawdy wyjdzie w momencie, kiedy tamte stowarzyszenie zaprosimy.
Dobra,
To. I dlatego jutro dostaniecie pisma od tego stowarzyszenia, wszyscy radni dostaną. I ja uważam, jeden Proszę Państwa, ja jestem jeden, ale kompetentny.
Ale ty jesteś jeden.
Powiem Państwu jedno pytanie, bo ja trochę czytałem tych przepisów. Czy Państwo sprawdziliście jeden podstawowy szczegół? Jaka ta strzelnica ma przeznaczenie w ludzie? I koniec tematu, proszę Państwa.
Koniec tematu. Jeżeli przeznaczenie jest takie, co trzeba, to znajdziemy to przeznaczenie. Ja i panu, panie prezesie, panie dyrektorze, ale dobrze, już, ale nie, już, ale to, to spokojnie tam znajdziemy, znajdziemy wszelkie uregulowania. Jeżeli coś było trochę jakby niezgodnie z, z przepisami, to, to, to wszystko do, do, dopracujemy tak, żeby było zgodnie z przepisami. Panowie, my dziękujemy w ogóle za to, że podejmujecie tą inicjatywę i chcecie budować strzelnicę. Spotkamy się na pewno tak z naszymi chłopakami z Sokółki, no bo to są nasi jakby tutaj mieszkańcy. No, musimy, no, no, musimy z nimi tak. Tutaj pan prezes będzie też na pewno uczestniczył w spotkaniu.
Ale
Tak.
Będziemy się raz tu, raz
Tak, ale nie, dlatego, dlatego spokojnie. Ja za tydzień, tak jak tutaj słusznie zauważył pan kapitan, no pan burmistrz też zaprosili, no to tutaj, jeżeli pani, bo pani burmistrz do niej przyjdzie, także tutaj spokojnie zorganizujemy spotkanie, żeby, żeby, żeby pani burmistrz też była, tak. Pogadamy wszyscy razem na temat tego, tej koncepcji. Chcę, żeby były służby mundurowe, żeby były, żeby były też stowarzyszenia wszystkie, które są zainteresowane sprawą i po prostu się dogadajmy, tylko tyle, bo tu nie ma co po prostu, tak jak powiedział, pięknie Bogu, że jest jakaś inicjatywa, bo to dla nas bardzo istotne, co nie? Bo strzelectwo jest ciekawym sportem i jest dużo ludzi, którzy chcą, chcą je uprawiać. I, no i tyle. Za tydzień organizujemy tutaj, może pan przewodniczący zorganizuje, no żeby pani burmistrz była po prostu, bo u mnie,
u mnie... Będziemy podejmować wtedy kroki.
Ale jeszcze panu radnemu Cydzikowi powiem. Strzelnica była zrobiona jako wysypiska, wysypisko śmieci.
Okej, tym bardziej nie ma przeznaczenia.
Już było, już było tak zrobione, już było tak zrobione. Tylko dzięki temu, że byłem radnym, oczyścili to.
Dobrze, jak
Proszę Państwa, ja jeszcze, jeszcze jedno słowo sprostowania.
Inicjatywa uruchomienia tego obiektu y, przyszła zaraz po zmianach, jakie nastąpiły u nas w Lidze Obrony Kraju tutaj na Podlasiu, gdzie zmienił się zarząd. To tak naprawdę zmienił się zarząd główny, zmienił się zarząd wojewódzki, y, ja objąłem stanowisko dyrektora. Natomiast moim obowiązkiem jest na apel prezesa koła zareagować, jeżeli on przychodzi do mnie, a taka sytuacja miała miejsce i mówi: proszę panie dyrektorze, proszę o pomoc, bo chciałbym tą strzelnicę uruchomić, co pan na to? To ja mogę odpowiedzieć: proszę pana, w jaki sposób mogę to panu pomóc? I tak samo moim zadaniem jest wtedy powiadomić prezesa zarządu wojewódzkiego, a on dalej prezesa zarządu głównego i naszym obowiązkiem tutaj patriotycznym również jest uruchomienie jak największej ilości strzelnic i uruchomić jak największą ilość strzelnic.
Nie tylko złożyć ofertę.
Każdy ma prawo złożyć do gminy ofertę.
Ofertę.
Ma każdy.
Ale to nie jest kwestia tylko oferty. Tutaj,
Profesjonalistów mamy.
tutaj działacz przychodzi do nas i mówi: proszę o pomoc.
No nie, no tak.
To, to, to nie jest nasz pomysł, na przykład mój dyrektora, wymarzyłem sobie, spotkałem kiedyś tam taki obiekt podobny do strzelnicy, to ja uruchomię strzelnicę. Nie. To pan Jurek przyszedł do mnie.
Proszę jeszcze zrozumieć, że my nie, nie
Panowie, a wy politycznie tam się nie angażujecie w żadnym jako Liga Obrony?
Absolutnie, Apolitycznym.
absolutnie. Apolitycznym stowarzyszeniem i tak dalej.
E, odpowiedź jest na to... Nie, nie, nie. Odpowiedź na to jest bardzo prosta. Proszę spytać członków albo przeprowadzić wśród nich głosowanie. Członków zwyczajnych.
Słuchajcie, przede wszystkim ważne, tak, każdy pewnie z was był w Ogrodniczkach na pikniku militarnym. To właśnie oni organizują to. To my teraz będziemy chcieli w tym roku organizować, bo ten odpuściliśmy.
No, nie,
I z kim my mamy organizować?
Znaczy ja powiem tak, piknik militarny w Białymstoku ostatni to jest czterdzieści sześć tysięcy ludzi według rachunków policji.
No.
To jest potężny klient, potężny rynek.
Problem jest inny, że co w Sokółce się dzieje, to mają pierwszeństwo obcy, a nie swoi. O tu jest cały dylemat.
Przepraszam, czy pan Jerzy jest obcy?
Ale Liga Obrony Kraju jest stowarzyszeniem krajowym.
Mógł założyć.
Nie znasz, znasz błąd.
Ale mógł założyć. To było cztery lata temu to być.
I tam jest radny C. Ja strzelam pierwszy.
Dzięki za głosowanie.
Panie radny Cydzik, cztery lata temu, proszę sprawdzić w dokumentach, zgłaszałem taką potrzebę, był tu dyrektor, natomiast pan e, Malachin nie wyraził zgody i chęci współpracy. Także to jest w dokumentacji. Pan jesteś w komisji rewizyjnej, proszę sprawdzić, to ja mówię nieprawdę. Była taka propozycja, pan Malachin nie podjął dyskusji. Jeżeli pan nie wierzy, to ściągniemy Malachieja tutaj.
A ja państwu powiem, nie ma przeznaczenia. Jak nie ma przeznaczenia, to trzeba zmienić. A żeby zmienić, to dwa lata trzeba.
Znaczy, proszę Państwa, my serdecznie dziękujemy i czekamy na to spotkanie z tymi członkami stowarzyszenia, które tutaj chce również działać na tym terenie.
Tak, starych, kulawych,
Klimy nie było.
czarnych gniwy.
Jest, ale...
Kurwa, ktoś gdzie mają. Niedawno. Ale był stary dyrektor, nie bo nie chciał. Poprzedni starosta.